Cześć, Szymon Milona z Republika Wina. Uczymy rozumieć wino. Będzie odcinek o kawie, więc nie moglibyśmy zacząć inaczej niż od wielkiego boom polegającego na tym, że otworzymy tą kawę w taki bardzo widowiskowy sposób, czyli coś, co nazywało się we Francji sabrage, pochodziło z czasów napoleońskich, a oznaczało, że prowadzisz tak naprawdę sobie nóż czy szablę wzdłuż butelki wina, tutaj jest taki spaw, takie miejsce połączenia tego, tego szkła i uderzasz w tą szyjkę, poprzednio też, czy uprzednio zdejmując folijkę, żeby ona ci nie przeszkadzała w tym, żeby po szkle prowadzić ten nóż i trochę odkręcając sobie, przekręcając sobie ten koszyczek metalowy na górne takie tutaj zwężenie szyjki i uderzając w, te, w tą, to rozszerzenie szyjki jesteś w stanie po prostu pozbyć się widowiskowo tego korka. Zobaczcie. Ja go przywiązałem, żeby nam nie odleciał w te lampy, które nam tam świecą, żeby nas było dobrze widać. Przywiązałem go do tego noża, ale jak chcecie oczywiście, żeby to było z takim latającym korkiem, to możecie też to tak, e, e, tak zrobić. Butelka dość równo, ona jeszcze nie była widocznie tak super schłodzona. E, to jest też właśnie ważne, żeby ją mocno schłodzić. E, dość równo się e, odcięła gdzieś tam z takimi małymi, powiem, nierównościami właśnie wynikającymi pewnie zbyt, ze zbyt jeszcze wysokiej temperatury tej butelki, za mało schłodzonej. Natomiast e, oczywiście ciśnienie wypchnęło ewentualne e, opiłki szkła, więc to jest zupełnie bezpieczny sposób e, potem picia takiego, e, takiego wina musującego. No i teraz już możemy oficjalnie o tej kawie e, rozmawiać. O tej, bo e, jak właśnie z Hiszpanami sobie często żartujemy, to e, oni się bardzo dziwią, że my na to e, czarne espresso, coffee mówimy Mówimy kawa i zdecydowanie mówią, że jeżeli mamy wybierać, to to i pobudza, i rozwesela, czasami nawet lepiej niż, niż espresso, a też zastrzegają, że kawa absolutnie tak jak prosecco nie jest ekspresowo robiona, tylko długo dojrzewa na swoim osadzie. To warto wiedzieć kilka rzeczy, po pierwsze na temat tego, gdzie ona jest robiona, jak ona jest robiona i czym się różnią między sobą różne rodzaje kawy, bo tak jak nawet tutaj widzicie, stoją na stole różne butelki poza rozmiarem, bo ten jest charakterystyczny dla wielu win, czyli taka duża kawa, kawa Magnum, butelka Magnum, to one mogą się różnić również i długością starzenia, i poziomem cukru. I to są bardzo ważne różnice, które będą definiowały styl, czy będą definiowały to, jak ta kawa będzie smakowała. Gdybyście chcieli zostać takim ekspertem od kawy, to można. Proszę bardzo, mam na to papier, że byłem w październiku dwa tysiące siedemnastego roku i uczyłem się przez tydzień na temat tych win, jeżdżąc po winnicach, więc przyjemny sposób nauki i degustując te, te, te różne wina i słuchając opowieści winiarzy o tym, jak właśnie w inny sposób każdy z nich stara się te te kawy robić, to to pozwala zrozumieć przede wszystkim, dlaczego ta, to wino smakuje w taki, w taki wyjątkowy sposób. Ono niby jest robione tak samo jak szampan, czyli zupełnie inaczej niż Prosecco. Kawa bliższa jest, jeśli chodzi o pomysł na wino szampanowi, czyli bierzemy zwykłe wino, zamykamy je w takiej butelce o grubszym, grubszym szkle, żeby ono wytrzymało wyższe ciśnienie, które za chwilę w tym, w tym winie będzie rosło w związku z drugą fermentacją, którą tam zaczniemy. I przez kilka tygodni to sobie w tej butelce fermentuje, a potem odpoczywa na tak zwanym osadzie, czyli na tych martwych drożdżach, które zostają po fermentacji i to w zależności od tego, jaką kawę chcemy mieć, od dziewięciu miesięcy, nawet dziesięciu lat. Mam tutaj taką kawę, która jest z dwa tysiące czwartego roku, zobaczcie, tak, tak przynajmniej na, na pudełku jest napisane, a później właśnie książeczka, która jest do tej butelki dołączona i zawijana w papier butelka świadczy o tym, że to jest taka właśnie kawa, która no, jest czymś wyjątkowym. Dojrzewała ona dziesięć lat na, na osadzie, dopiero później była pozbawiona tego osa-, osadu i już tym oryginalnym korkiem z koszyczkiem zamknięta. To jest w ogóle ciekawa historia, bo pomimo tego, że, że kawa jako apelacja, jako miejsce pochodzenia wina nie ma się aż tak dobrze jak szampan i nie sprzedaje tak dużo wina jak Prosecco, to jeszcze zdążyła się podzielić, bo to ten producent, którego Wam przed chwilą pokazałem, to jest tak naprawdę ktoś, kto wystąpił z apelacji Cava, współtworząc z różnymi innymi znanymi producentami coś, co się nazywa Corpinnat, a w tej chwili właśnie apelacja Cava próbuje ich wciągnąć z powrotem do siebie na, na różne sposoby. Z jednej strony właśnie podnosząc swoje własne wymogi, tak żeby ci członkowie Corpinatu przestali już narzekać, że kawa się dewaluuje i staje się coraz bardziej podobna do właśnie Prosecco czy tanich win musujących. Z drugiej strony próbując tak naprawdę właśnie tworzyć ten brand kawy jako coś, co może dawać zupełnie różne w stylu wina. I tak ta podstawowa kawa dojrzewa dziewięć miesięcy na tym swoim osadzie. Ona z reguły nie ma żadnych innych oznaczeń poza napisem kawa i taką, taką specjalną naklejką, która jest tutaj na szczycie butelki, więc często się chowa pod naszymi banderolami. Potem jak to, to, to wino dojrzewa dłużej na, na tych swoich martwych drożdżach, czyli te martwe drożdże, będąc w kontakcie z winem, oddają takie aromaty, które my potem nazywamy takimi właśnie aromatami drożdżowymi, aromatami ciasta, chleba, skórki od chleba. Czasami już z wiekiem tam się zaczynają pojawiać takie jeszcze dodatkowe aromaty bardziej grzybowe. Też cała, jakby, cała struktura tego wina się zmienia w kierunku właśnie bardziej suszonych owoców, a nie świeżych owoców w smaku, w kierunku jakichś takich miodowych nut, orzechowych. I to się dzieje mniej więcej właśnie jak ta kawa leży na osadzie, czy w ogóle wino musujące leży na tym swoim drożdżowym osadzie przez przynajmniej półtora roku. Więc Tutaj widzicie kawę rezerwę i ta kawa rezerwa dojrzewa minimum piętnaście miesięcy, a w tej chwili to się właśnie będzie zmieniało w takim kierunku, żeby to było minimum osiemnaście miesięcy. Bardzo często producenci przekraczają te minimalne okresy konieczne do dojrzewania. Tutaj, tutaj na przykład na, tej, na tym winie macie napisane, że ono dojrzewało minimum dwadzieścia cztery miesiące, pomimo tego, że nazywa się rezerwa, to jakby producent chciał, żeby ono było dojrzalsze, więc nie zostawił go na piętnaście, tylko na dwadzieścia cztery miesiące, żeby rzeczywiście mocniej było czuć te aromaty dojrzałe w winie, taką dodatkową warstwę tych aromatów. Kawa rezerwa minimum piętnaście miesięcy. I wreszcie to creme de la creme, czyli ta najbardziej wymagająca wysokiej jakości owoców, najbardziej pieczołowicie robiona, czyli kawa Gran Reserva. Ta musi dojrzewać minimum trzydzieści miesięcy w tej chwili. To, to też się zmienia w kierunku takiego podejścia, jakie jest przy rocznikowym szampanie, czyli że minimum trzydzieści sześć miesięcy będzie musiała dojrzewać. No ale też znowu producent akurat tej kawy e, dojrzewa ją siedemdziesiąt dwa miesiące, czyli sześć lat, zamiast niecałych trzech na osadzie, więc okej, to Gran Rezerwa może oznaczać, że to jest minimum trzydzieści miesięcy, ale może również oznaczać, że to jest ponad dwa razy więcej, więc ta kawa jest dużo bardziej złożona i, e, i ciekawa. I tutaj ostatni przykład, żeby dokończyć te butelki, które stoją na, na, na stole. E, macie różową kawę, taka też może powstać, tak jak powstaje różowy e, szampan, e, czy różowe prosecco w tej chwili, taka też nowość w tej, w tej apelacji. E, różowa kawa w wersji rezerwa, czyli macie z jednej strony coś, co smakuje bardziej właśnie tymi czerwonymi e, owocami, a z drugiej strony jest bardziej też dojrzałe. To jest zresztą jedna z moich ulubionych tak naprawdę z tych wszystkich e, kaw. W ogóle te wersje rezerwa są takimi moim zdaniem bardzo fajnymi balansami między jeszcze owocowym smakiem, jeszcze niską ceną, e, a już złożonością, już, już ciekawością tego, co, co w środku w butelce dostajecie. To jest też trochę, słuchajcie, przekleństwo tej kawy, dlatego że ona jest w takich nożycach moim zdaniem. Nie jest tak tania jak Prosecco, nie jest tak prestiżowa jak szampan. I tak naprawdę, żeby kawę pić, to już trzeba po prostu wybrać, trzeba chcieć ją e, pić. Historia kawy zresztą jest bardzo, e, bardzo długa. E, zaczyna się od producenta, który założony został w tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. E, to jest e, ich taka oryginalna jeszcze e, butelka Ramon Raventos. Potem e, e, tak powiem, koligacja rodzinna z rodziną Codorniu sprawiła, że od tysiąc pięćset pięćdziesiątego pierwszego roku oni w ogóle produkują wina i są najstarszą, docenianą również przez króla jako, jako miejsce takie historyczne, ich, ich winnica, najstarszą rodzinną winnicą w Hiszpanii. Oczywiście nie od tego szesnastego wieku, dopiero od tam tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku, ale z, z perspektywy Hiszpanii rzeczywiście jako jedni z pierwszych produkowali w ogóle wina musujące, więc tak naprawdę w jakiś czas oczywiście po szampanie, ale w miarę szybko jeszcze w dziewiętnastym wieku pojawia się w Hiszpanii taki pomysł, żeby robić te, te wina musujące. One powstają w większości, no bo o tym jeszcze nie mówiliśmy, a to też warto wiedzieć, bo tak naprawdę to jest też zabawna apelacja, ciekawa apelacja. Ona nie jest ograniczona do jednego regionu. To nie jest tak, że cała kawa powstaje w okolicach Barcelony.
Ona może powstać również w innych apelacjach w Hiszpanii. Powstaje na przykład, nie wiem, w Riosze czy, czy w różnych innych miejscach mocno oddalonych od Barcelony. Natomiast tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent tego wina powstaje w Penedès, powsta-, powstaje w Katalonii, powstaje w okolicach Barcelony. Więc jak myślimy o kawie, to z reguły myślimy o tym regionie, o, o, ty-, o tych glebach, o tym układzie klimatu, pogody i wpływu tego wszystkiego na to, jakie wino będziecie dostawali. To są też ciekawe szczepy, bo znowu jest tak, że oni oczywiście używają tych samych szczepów, których używa się do produkcji innych win musujących, na przykład Chardonnay, Pinot Noira, natomiast mają też taką swoją lokalną, nie czwórkę, ale trójcę tak naprawdę, szczepów, których używają do produkcji kawy, o bardzo wdzięcznych nazwach. Jeden szczep można łatwo skojarzyć, bo on jest znany nie tylko właśnie z produkcji kawy, ale również w ogóle z produkcji win białych. Nazywa się tutaj Macabeu czy Macabeo, a na przykład w Riosze będzie się nazywał Viura i z tym szczepem spokojnie się można spotkać również w wersji niemusującej. I są dwa inne szczepy, które są używane do produkcji kawy, a które właściwie głównie z tym pomysłem na wino się kojarzą i wiążą, czyli szczep, który się nazywa Parellada i szczep, który się bardzo ładnie pisze, czyli Xarel·lo, to się pisze xarel kropka lo albo xarel myślnik lo, więc taka no właśnie typowa dla, dla Hiszpanii, czy, czy fajne, fajne do zapamiętania i potem do ewentualnego powiedzenia komuś innemu nazwa. Takie szczepy, długości dojrzewania różne, no i inny poziom cukru. Ponieważ uczymy rozumieć wino, to zapraszamy nie tylko do oglądania filmików i do zadawania pytań czy proponowania nam tematów do filmików, ale również do przyjścia na, na nasze kursy i to przeróżne, od takich ogólnych, od zupełnych podstaw, jak wino od podstaw, przez W S E T A jeden, W S E T A dwa, W S E T A trzy, czyli takie egzaminy, kursy, które kończą się egzaminami, po te specjalistyczne kursy poświęcone poszczególnym krajom, jak właśnie Winiarska Hiszpania, czy Spanish Wine Scholar, czyli w sumie najtrudniejszy w Polsce kurs poświęcony specyficznie e, tylko winom e, hiszpańskim. Dużo spotkań, dużo materiałów, dużo hiszpańskiego wina. Jeżeli ktoś kocha tą kulturę, kocha te wina, to na pewno powinien do, do, do nich dołączyć. No i e, zachęcamy też do tego, żebyście tych win próbowali, a nie tylko się o nich uczyli. W związku z tym mamy dla Was kod rabatowy Republikanie pięć, czyli dodatkowych pięć procent rabatu na, na wszystkie wina z naszej oferty, nie, nie tylko hiszpańskie. Dodatkowo też, jeżeli się logujecie na naszą stronę, to macie od tych cen, które się tam wyświetlają, dwadzieścia procent rabatu, więc w sumie dwadzieścia plus pięć e, można mieć, e, kupując te wina, o których dzisiaj mówiłem, czy w ogóle te, które sobie e, na stronie znajdziecie. Zachęcam w takim razie serdecznie i do wspólnego oglądania i do e, degustowania tych win. Wszystkiego dobrego.